There's a sparkle in your eyes. I feel the warmth.
You broke my heart a million times. Can't count the times I made you cry. Oh, we're such a mess now, and we're burning out. I get so sad at the thought of losing you. I'm losing you.
Hejka kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku na moim kanale. Dzisiaj nagrywam dla Was vloga. Wiem, że tego typu filmy bardzo lubicie, a ostatnio jak dowiedzieliście się, że zmieniam telefon, to było bardzo dużo próśb, abym nagrała film z tym telefonem, jak go otwieram, albo Wam pokazuję, jaki telefon wybrałam. Naprawdę na Instagramie było sporo takich próśb, też pod filmikiem, jak razem z Wami zamawiałam ten telefon. I stwierdziłam, że jutro jest dzień wolny, jest jutro 11 listopada, więc połączę tego vloga z kilku dni. Ja już jakąś godzinę temu zaczęłam lekcję, więc teraz mam 10 minut przerwy, więc stwierdziłam, że się do Was odezwę. Dzisiaj nagrywam moim wcześniejszym aparatem, ponieważ tamtego nie chciało mi się, <laughs> jakby to powiedzieć, przygotowywać do nagrań, ponieważ robiłam nim zdjęcia ostatnio i po prostu, no, tym razem stwierdziłam, że tym nagram. Jeśli nie widzieliście poprzednich vlogów na moim kanale, to serdecznie Was zapraszam. Jakiś czas temu też pojawiła się rutyna podczas zajęć online, więc możecie zobaczyć. Dzisiaj ogólnie miałam lekcję na 8:40, coś mi się przewidziało i myślałam, że na 8 i wstałam o 7:30 i w ogóle byłam taka jakaś niewyspana. Ale ogólnie jest nawet spoko, mam nadzieję, że się zapowiada fajny dzień. Niestety pogoda jest średnia, od kilku dni jest bardzo pochmurnie, no ale czego tutaj oczekiwać od listopada. Dzisiaj czekam na przesyłkę właśnie z moim telefonem. Wiadomo, że musiałam go zamówić w przedsprzedaży i dopiero teraz jest dostępny. Wiem, że do wielu osób dopiero teraz też dochodzi. Także jeśli wszystko pójdzie zgodnie z planem, to dzisiaj pokażę Wam ten telefon, ale powiem Wam, że wydaje mi się, że już minął ten taki wielki szał na iPhony. Wiem, że kilka lat temu, jak dostałam swojego pierwszego iPhone'a, to bałam się go pokazać w ogóle gdzieś tam, bo ludzie zawsze, wiecie, hejtowali, że jabłuszko, jabłuszko, że ludzie się chwalą tymi telefonami. Nie wiem, z czego to w sumie wynikało, zawsze wokół Apple'a był jakiś taki mini hejt, takie zainteresowanie, takie burzliwe nastroje ludzi. Mam nadzieję, że teraz obędzie się bez zbędnych komentarzy. Wiem, że wiele osób interesuje właśnie taka tematyka zmiany telefonu. To jest tylko rzecz materialna, to jest tylko i wyłącznie telefon i wiecie, to jest narzędzie pracy, to jest urządzenie, nie ma co się tutaj więcej na ten temat rozgadywać. Zaraz idę sobie zrobić śniadanie i tak jak Wam mówiłam w poprzednim vlogu chyba, mam teraz 10-minutowe przerwy i po prostu Muszę się śpieszyć, nie zawsze wyrabiam się ze zrobieniem śniadania przed lekcjami i później muszę jakoś to śniadanie zrobić, ale mam nadzieję, że jak po prostu jakiś nauczyciel będzie coś opowiadał, to będę sobie słuchała i robiła śniadanie, może Wam też pokażę. Dzisiaj mam ochotę na coś na słono. Dzisiaj na obiad planujemy z Julką zrobić takie burgery z ciecierzycy, czy jakby taki kotlet z ciecierzycy jakby i naprawdę wychodzą przepyszne. Ostatnio kilka dni temu właśnie robiłam z moją mamą, jeszcze Julki nie było wtedy, ponieważ była w Warszawie. No i właśnie widziała na Insta Stories, że zrobiłyśmy i mówiła, że musimy razem zrobić, bo naprawdę wyglądają super. Bądźcie ze mną na bieżąco i wszystkiego będziecie się dowiadywali. Dzisiaj jest wtorek, czyli w sumie najgorszy dzień tygodnia, jak chodziłam do szkoły. Teraz aż tak tego nie odczuwam, ponieważ właśnie mamy krótsze lekcje, nie wszystkie też są, ponieważ jednego przedmiotu chyba dzisiaj nie mamy, ponieważ nie jesteśmy w stanie go zrealizować przez internet. Powiem Wam, że ja naprawdę nie wiem, skąd wynika moja zmiana nastrojów, na przykład co tydzień, ponieważ jednego tygodnia na przykład jestem super zadowolona, jest wszystko fajnie, a następnego tygodnia jestem taka, niby jest fajnie, ale wewnętrznie jest źle. Więc w sumie teraz nie chodzę do szkoły, jestem w domu, mam większy komfort nauki, znaczy powinnam mieć większy komfort. Zauważyłam, że jak jestem w domu, to czasami doszukuję się takich najmniejszych jakichś rzeczy, które mogą mnie zdenerwować i na nich się skupiam, a wiem, że jak miałam, wiecie, więcej rzeczy na głowie i musiałam jeździć do szkoły normalnie, to nie skupiałam się aż na tym, a teraz to jest takie, że wiecie, może mnie coś naprawdę takiego błahego zdenerwować i mogę mieć zły nastrój przez cały dzień. Może ktoś z Was też tak ma, mam nadzieję, że nie jestem sama, więc możecie dać znać w komentarzach, jak to jest u Was. Dobra, kochani, zaczęła mi się kolejna lekcja, więc do zobaczenia później. Będę Wam dawała znać i mam nadzieję, że teraz zjem śniadanie, bo naprawdę jestem głodna. Ciekawe, jak to będzie. Dzisiaj mam angielski pierwszy.
Person or someone travels. So we commute by car. And remember that preposition there, by car, by down this street, but because it's a ride. So,
Well, it's like just going everywhere with.
number two. Okay, Maria.
Śniadanie gotowe, tak się prezentuje. Mam dwie grzanki z awokado, z pomidorem oraz omlet. I powiem Wam, że naprawdę ja jem dość spore śniadania, ponieważ później najczęściej jem jakąś przekąskę i dopiero obiad. Także takie śniadanie to jest naprawdę idealne rozwiązanie. Serio, uwielbiam połączenie jajka i awokado. Bardzo często też jem krem jaglany, ale to już Wam pokazywałam milion razy u mnie w wyróżnionej relacji na Instagramie też jest mnóstwo jakichś owsianych jaglanek. I w takim dużym kubku mam herbatę Earl Grey, jest to moja ulubiona. Możecie dać znać w komentarzach, jaka jest Wasza ulubiona herbata. I dodałam sobie jeszcze trochę takiej owocowej z Natural Mojo.
Oh, can we reverse the fall? Can we go back to that place?
Teraz na języku polskim będziemy omawiali Antygonę. Za kilka dni właśnie pani powiedziała, że po święcie mamy przeczytać. Pocieszam się faktem, że jest dość krótka, ale jednak napisana takim trochę innym językiem. Takim, wiecie, staropolskim.
I don't wanna forget, no.
Zobaczcie, kochani, co ja tutaj trzymam w ręce. Wydaje mi się, mam nadzieję, że w ogóle to nie jest pomyłka i że tutaj nie ma innej rzeczy, jakiejś innej przesyłki. Ale chyba jest tutaj telefon, ponieważ dostałam powiadomienie. Nawet nie macie pojęcia, jak bardzo nie mogę się doczekać. I mam tutaj telefon, wygląda naprawdę niepozornie. Zobaczcie na to opakowanie. Poprzednie były takie naprawdę duże. Tutaj różnica iPhone 8 Plus i zaraz Wam powiem, jaki telefon wybrałam. Także jak widzicie, to jest taka połowa opakowania. Za jakieś 2 minuty zaczyna mi się lekcja, trochę tego nie przewidziałam, więc zaraz do Was wrócę po lekcji i wtedy zrobimy sobie open box, wtedy już pokażę Wam wszystko. Powiem Wam, jaki wybrałam model, już nie mogę się doczekać, aż go zobaczę. W ogóle dzisiaj ma też mi przyjść case oraz szkło hartowane, więc mam nadzieję, że przyjdzie i będę mogła sobie ten cały telefon już odpakować i wszystko mieć gotowe do używania. Ja tego telefonu jeszcze nigdy nie widziałam na żywo, ani u kogoś, ani w sklepie, więc jestem bardzo ciekawa mojej reakcji. Ja już po lekcji, czas na open box. Satysfakcjonujące. Matowe pudełko, gdyby kogoś to bardzo interesowało. No i okej, otwieram. No i jest mój nowy telefon, jak możecie zauważyć, jest to kolor srebrny, biały, nie wiem jak to powiedzieć. No i jeszcze Wam za bardzo nie powiedziałam, co to jest za telefon. Jest to iPhone 12 Pro. Kolor właśnie srebrny, 128 GB. Bardzo długo zastanawiałam się nad kolorem telefonu, który wezmę. Mimo tego, że wiecie, kolor to tak naprawdę Nie świadczy o tym, jak działa telefon, no to jednak względy estetyczne. Rozważałam właśnie kolor albo srebrny lub pacyficzny. Stwierdziłam, że złoty troszeczkę mi się już znudził. Mam ten telefon, mój obecny 8 Plus złoty. Czarny jakoś za bardzo do mnie nie pasuje. Pacyficzny jest to nowy kolor, który wyszedł w tym roku właśnie w iPhone'ach 12 Pro i 12 Pro Max. No i bardzo mi się podobał. Jest to taki unikatowy kolor, ale stwierdziłam, że jakoś tak może za kilka lat mi się ten kolor już nie podobać, a jednak ten srebrny jest bardzo uniwersalny i zawsze mi się podobał, jak ktoś miał właśnie biały telefon, srebrny. No i tak jak możecie zauważyć, iPhone tym razem nie dołączył ani słuchawek, ani jednej części ładowarki. Uważam, że jest to lekkie przegięcie, tak kolokwialnie mówiąc, ponieważ uważam, że kupując telefon powinniśmy mieć tą całą ładowarkę i dodatkowo słuchawki w zestawie. Niby oni tutaj mówią o względach ekologicznych, ale ja uważam, że po prostu chcieli na tym zaoszczędzić. Mimo tego, że mnie osobiście za bardzo nie zależy na tych słuchawkach, to uważam, że cała ładowarka powinna być. Dlatego też to opakowanie jest takie małe. Pamiętam, że kiedyś też były te takie naklejki z Apple'a, teraz chyba w ogóle też tego nie dodają. Bardzo mocno ograniczyli właśnie te dodatki do telefonu i jest w sumie tylko i wyłącznie telefon i jakiś mały kabelek. Z przodu mamy takie zabezpieczenie, z tyłu żadnego zabezpieczenia nie ma, więc jestem bardzo zdziwiona, ponieważ zazwyczaj była tutaj jeszcze taka folia. Apple teraz postawiło na model iPhone'ów podobny do tych czwórki i do 5S. Mnie osobiście się to na początku bardzo nie podobało i myślałam, że to będzie tak troszeczkę dziwnie wyglądać, ale teraz jak już mam go w ręce, to uważam, że jest naprawdę przepiękny. Z tego co wiem, podobno te boki dość szybko się palcują. Teraz jak trzymam ten telefon w ręce, to jest bardzo, bardzo podobny do tego 5S, który miałam, mimo tego, że jest dużo większy. Miałam czekać na iPhone'a 12 Pro Max, jednak stwierdziłam, że tak duży telefon chyba nie jest mi potrzebny, mimo tego, że lubię duży ekran, to uważam, że 12 Pro mi wystarczy. Szczerze Wam przyznam, nie wiem, jak ten telefon jeszcze będzie mi się sprawdzał. Ja ogólnie jak ten telefon wychodził, liczyłam na większą rewolucję. Myślałam, że w ogóle pozmieniają trochę te aparaty. W sumie jedyną różnicą, którą widać wizualnie, są to właśnie te boki. Z tego co wiem, jeszcze właśnie to kółeczko, nie wiem dokładnie co to jest, pamiętam, czytałam o tym, ale zapomniałam. Jest większe niż w iPhone'ach 11 Pro, 11 Pro Max. Zaraz będę konfigurowała telefon, będę wszystko tutaj sobie zmieniała. Już nie mogę się doczekać, czekam właśnie jeszcze na przesyłkę z case'em, ze szkłem hartowanym, ponieważ znając moje szczęście, jeszcze rozwalę ten telefon, coś się z nim stanie. No i teraz porównując rozmiar do iPhone'a 8 Plus, no to tak się właśnie prezentuje.
Możecie zobaczyć. Jak widzicie, iPhone 8 Plus jest nieco większy. Także to tyle, jeśli chodzi o telefon. Nie będę Wam tutaj spamować przez cały odcinek, ale po prostu jestem bardzo zadowolona, cieszę się. I wiecie, telefon to też jest moje narzędzie pracy, ja robię nim zdjęcia, nagrywam Insta Stories, no ogólnie większość rzeczy po prostu robię na telefonie, więc sprzęt dobry musi być. Przygotowałam sobie wszystko, co jest mi potrzebne do zrobienia burgerów. My będziemy robić takiego jakby kotleta z ciecierzycy. Tutaj mam właśnie taką z puszki, już sobie ją tutaj przemyłam, będę ją miksowała, znaczy blendowała, a później dodawała marchewkę razem z cebulką. Podsmażę je. Dodam jeszcze jakieś dodatki, przyprawy oczywiście, tam chyba w przepisie jest też bułka tarta, ja dodam też mąkę ryżową trochę, siemię lniane, więc tak naprawdę te kotlety wychodzą przepyszne. Później będziemy je smażyły. Tutaj mam też warzywa do burgerów, będziemy robiły też sos. I mamy dwie takie bułki, kupiłyśmy je w piekarni. Naprawdę wyglądają fajnie, jak takie do typowych burgerów, takie duże buły. Będziemy je pewnie podpiekały w piekarniku albo w podgrzewaczu, także zobaczymy.
Ooh, yeah. Then we make love when we are done. Mm-mm. Breaking up and then get back together. Oh, you're the trigger to my gun.
Minęło trochę czasu i robię sobie teraz Face ID. No, jest na twarzy, co się dzieje? Nie wiem, co się dzieje.
We're letting go, drifting apart. There's no use trying to pretend. And I know that it's
Dobra. Okej. Jest! Okej, pierwsze odblokowywanie telefonu. Tak, brak karty SIM. Zaraz wszystko będę potwierdzała. Zobaczcie, kochani, przyszedł do mnie case. Zamówiłam sobie taki przeźroczysty z Karla, ale one naprawdę bardzo dobrze chronią telefon, ponieważ mam dwa na poprzedni telefon i naprawdę super mi się sprawdzają. Także taki minimalistyczny. Nakleiłam sobie również szkło hartowane. Hej kochani, witajcie. Dzisiaj mamy 11 listopada, środę. O ile dobrze pamiętam, tak, dzisiaj jest środa. No i stwierdziłam, że zaczynamy kolejny dzień. Wczoraj też nie zdążyłam Wam jeszcze powiedzieć właśnie w temacie vlogmasów, a miałam to zrobić, ponieważ bardzo dużo osób się dopytuje i chcę, aby ten temat był już taki dopięty, żebyście wiedzieli, jak będzie wyglądał mniej więcej grudzień. Postaram się jak najbardziej składnie powiedzieć na ten temat, żeby też nie było niedomówień. Wiem, że jeszcze sporo czasu zostało do vlogmasów, ale zdaję sobie sprawę, że to bardzo, bardzo szybko zleci. Także okej, teraz czas na odpowiedź na pytanie, czy będzie vlogmas 2020.
Bardzo długo się zastanawiałam, jak Wam to powiedzieć i ogólnie, czy w ogóle te vlogmasy robić, jak to w tym roku będzie wyglądało, bo wiemy, jak wygląda sytuacja na świecie, że to wszystko nie jest takie proste, że no, ten rok jest bardzo specyficzny, jest inny, więc też to troszeczkę się odbija na codzienne filmy, codzienne vlogmasy, odliczanie do świąt, bo święta w tym roku mam wrażenie, że też będą troszeczkę inaczej wyglądały. Jak Wam wspomniałam bodajże w ostatnim vlogu, ja zawsze już na początku listopada wszystko sobie planowałam, mówiłam Wam o vlogmasach. Zawsze jakoś tak te święta już w listopadzie były na początku dziennym. Wy tego vloga widzicie już gdzieś tak w połowie listopada, a ja dopiero jestem w stanie odpowiedzieć na to pytanie. Więc moja odpowiedź brzmi: postaram się, jednak nie jestem Wam w stanie zagwarantować, że filmy będą codziennie. Ja wiem, że ja co roku tak mówię, ale tutaj podkreślam, że postaram się, ale tak naprawdę co będzie w grudniu, tego nikt nie jest w stanie przewidzieć. A teraz pytanie, dlaczego zdecydowałam się nagrywać vlogmasy? Wydaje mi się, że w dużej mierze dlatego, że jest to nasza coroczna tradycja. Będzie to chyba czwarty rok, kiedy będę się starała nagrywać vlogmasy. I nie chcę zrobić czegoś takiego, że nagle w 2020 roku vlogmasów nie będzie, ponieważ ja na przykład teraz oglądając vlogmasy z 2019 czy z 2017, 2018 roku mam łzy w oczach i aż po prostu się uśmiecham, jak oglądam te filmy, bo jest to niesamowita pamiątka. Nawet nie zdajecie sobie sprawy, jaka to jest dla mnie pamiątka. I też z perspektywy właśnie sytuacji, która obecnie jest, mogę zobaczyć, jak wyglądało moje życie rok temu na przykład. Nagrywałyśmy Wam z Martynką filmy w toalecie szkolnej, były Mikołajki, nie wiem, wigilia szkolna, prezenty, chodzenie po galerii i szukanie świątecznych dodatków do pokoju. W tym roku troszeczkę się to zmienia i to też będzie oddziaływało na codzienne filmy, które tak naprawdę nie wiem, czy będą codziennie, bo tak jak widzicie, moja rutyna jest troszeczkę inna niż na przykład rok temu, ponieważ nie chodzę do szkoły i mam lekcje online. Nie chcę Wam na siłę nagrywać filmów, wiem, że Wy lubicie takie luźne vlogi, gdzie Wam pokazuję, co robię, co się u mnie dzieje, ale przez cały grudzień nagrywać ciągle to samo, uważam, że to jest po prostu bez sensu. Jest mi trochę przykro. I ja jestem strasznie taką emocjonalną osobą. Trzymajcie kciuki, żeby wszystko było dobrze. Wiem, że lubicie moje vlogmasy, bo bardzo często mi to piszecie, więc jest to dla mnie Największa chyba motywacja, żeby w ogóle zacząć je nagrywać. Co będzie dalej? Zobaczymy. Śledźcie mnie na bieżąco na moim Instagramie. Tutaj subskrybujcie, żeby wszystko widzieć. No i zobaczymy. Będę się starała. Vlogmas to jest niesamowita seria, która ma w sobie taki klimat. Dlatego też tak trochę przeciągałam z tą moją decyzją, czy w ogóle zdecyduję się nagrywać vlogmasy, bo szczerze, jeszcze na samym początku listopada byłam w stanie powiedzieć, że nie podejmę się tego, ponieważ za bardzo to wszystko mnie przytłaczało, stwierdziłam, że nie. Także uśmiech na twarzy i mam nadzieję, że damy radę. Jeśli macie jakieś propozycje, swoje pomysły, jeśli chodzi o vlogmas, jeśli może chcecie zobaczyć jakiś film podczas grudnia, albo żebym we vlogmasie wypowiedziała się na jakiś temat, coś poruszyła, może żeby to był jakiś vlog tematyczny, to koniecznie napiszcie mi właśnie w komentarzu. Jeszcze w późniejszym czasie dowiecie się wszystkiego, jeśli chodzi o to, czy w tym roku będzie kalendarz dla widzów, czy jednak go w tym roku nie będzie. No i jak już mówię o vlogmasach, no to pokażę Wam, nie będę tutaj nic ukrywać, będę z Wami na bieżąco. Mam już swój kalendarz adwentowy pierwszy, chociaż mam już w domu kilka, to jednak pokażę Wam tylko rąbek moich kalendarzy. No i to jest jeden z nich. Nie będę Wam za bardzo też pokazywać, co jest w środku, będziemy sobie razem otwierali na vlogmasach. Kochani, chciałabym się już z Wami pożegnać w tym vlogu, także oczywiście lajkujcie, komentujcie, subskrybujcie. Dziękuję Wam za poświęcony na kolejny czas, buziaki. Pa, pa!